I na pewno nie mogę tego odpuścić.
Więc muszę udawać, muszę
Za
Tak się boję, boję
się nie
wszelką
się, że mnie
pokazywać, muszę
cenę muszę się tego trzymać.
zobaczysz, boję się, że
pokazać coś innego,
Nigdy tego nie
zobaczysz, jaka jestem
muszę pokazać,
odpuszczę. Nie
naprawdę, boję się, że
że
odpuszczę tego
mnie
muszę starać, muszę
nigdy w życiu, nigdy w życiu, bo
odrzucisz, jak zobaczysz, jaka jestem
być piękna,
umrę.
naprawdę.
Boję się, że po prostu
muszę się uśmiechać,
Boję się
umrę.
muszę być cicho,
pokazać się,
Normalnie po prostu
muszę nie
boję się, że cię
umrę. Jak nie ma
mówić,
zobaczą, boję się
mowy, nie ma takiej
muszę nie
być widziana, boję się,
kurwa opcji, po prostu nigdy w życiu
zwracać uwagi, ale tak, żeby
potrzebuję, żebyś mnie kochał,
tego nie odpuszczę.
zwrócić uwagę. Muszę
Nie odpuszczę tego
potrzebuję, żebyś mnie kochała, potrzebuję
udawać, że wcale mi na tym nie
wszystkiego, będę
być
zależy,
trzymała w środku,
lubiana,
ale tylko po to,
nigdy
potrzebuję być
żeby zdobyć twoją uwagę,
się w życiu do tego nie przyznam, w ogóle tam
potrzebuję mieć mnie akceptować,
tylko po to,
nie zajrzę i będę tylko
potrzebuję być
żebyś patrzył na mnie,
cały czas udawała, że
lubiana, potrzebuję
tylko po to, żebyś patrzyła na mnie,
wiesz, że jest kompletnie inaczej,
mieć
żebyś mnie
że jest wszystko w
bezpieczna, potrzebuję być
podziwiała, bo ja się tym karmię.
porządku, że jestem
Ja
bezpieczna, potrzebuję mieć
oświecona, mądra,
potrzebuję, ja muszę się tym karmić, ja
gwarancję, że mnie nie
piękna i że w
muszę potrzebować,
odrzucisz, potrzebuję być
ogóle nie
bo inaczej po
bezpieczna.
zależy mi na
prostu będę
Tak się boję,
niczym i że w ogóle
musiała czuć
czuć,
spada
to, czego nie
wierzyć w to, że
mnie nudzisz i tak
chcę czuć.
po prostu się
dalej.
Będę musiała po prostu zwrócić uwagę do mojego ciała.
nie nadaję, że jestem beznadziejna, że jestem głupia, że jestem brzydka,
Ja tego
Głęboko, głęboko będę
że jestem
nie chcę, ja nie chcę czuć,
cierpiała, będę po
za stara, że jestem za gruba,
ja nie chcę tego wszystkiego
prostu jednym wielkim
że jestem za...
czuć, ja nie chcę tego czuć.
cierpieniem.
Wściekam się, wkurwiam
Nie nadaję się, że po
Ale do tego się też nie przyznam,
się, po prostu nie chcę
prostu nie chcę tego kurwa
nigdy się do tego nie
tego kurwa czuć.
czuć.
przyznam.
A parę razy
Chować, muszę się
Nie, nie, nie,
ukrywać, muszę się nie
ukrywać, muszę się nie pokazywać,
nie, nie, nie,
pokazywać, muszę cisnąć dalej, muszę się starać
muszę się dalej, muszę się starać bardziej, muszę
nie.
bardziej, muszę być jeszcze lepsza, muszę zrobić jeszcze to i wstydziła i wszystko
być jeszcze lepsza, muszę zrobić jeszcze to i jeszcze tamto i jeszcze osiągnąć to i dopiero wtedy i może wtedy.
To są moje głosy w mojej nieświadomości. To wszystko dzieje się w moim ciele, umyśle poniżej poziomu świadomości. I dopóki nie zaczęłam robić repression work, nie miałam pojęcia, że to wszystko się dzieje. A działo się. Zarządzając moją percepcją.